Dzień dobry, mamy 15 sierpnia 2021 roku, czyli mamy Dzień Wojska Polskiego. Myślę, że dzisiaj będzie znowu popis przeróżnych wspomnień, bohaterskich wyczynów Polaków na frontach w naszej ojczyźnie i poza granicami. Ciekawe, czy wspomną o frontach tych najbardziej współczesnych, gdzie to nie ma nic wspólnego z naszą suwerennością, tylko z interesami dotyczących ropy naftowej, przejmowaniem surowców i tak dalej i tym podobne. Zresztą Dzień Wojska Polskiego, ale co tu robią u nas amerykańskie wojska? Zastanawiam się, czy czasem to nie jest tak, że polski żołnierz jest dzisiaj już zbędny ze względu na to, że robi się i organizuje, bo widziałem takie pismo, no masowe szczepienia żołnierzy, ponieważ to jest jedna formacja, która posiada broń i która, jeżeli by się zorientowała, o co chodzi z tym całą pandemią medialną rozkręconą przez tych, którzy odpalają hanuki widelce płonące, czy to w Sejmie, czy w Senacie, czy na całym świecie, bo tak naprawdę to cały świat jest tym rakiem zarażony. No, niestety, nie chce się zauważać rzeczy oczywistych, przez co one nie istnieją w świadomości ludzi, nie tylko Polaków, ale i na całym świecie. To jest duży problem. Jak miałem nowotwór, to wiedziałem jedno, że muszę zrobić wszystko, żeby spowodować zmianę środowiska, w którym on się rozwinął. Jako chemik byłem o tym bardzo przekonany, no i odniosłem sukces. Dlatego mogę tutaj z tego miejsca, z tego lasu, środku, z głuszy, puszczy coś niecoś powiedzieć, bo tutaj jest po prostu wspaniale. Proszę Państwa, odkwaszanie organizmu jest pewnego rodzaju procesem, żeby zmienić po prostu swoje pH, żeby środowisko, w którym ten skurczybyk się rozwija, został rozwalony.
Nie mając warunków do życia, zginie. Nowotwór, który toczy dzisiaj ziemię, czego potrzebuje do życia? Po pierwsze pieniędzy, którymi może kupować i sponsorować przeróżnego rodzaju akcje, czy też promować jakąś ideologię chorą, czy też po prostu na pewno ciekaw jestem, ile pieniędzy poszło, żeby o mnie napisać na całym świecie. A w drugą stronę, żeby powiedzieć przepraszam, już nie ma pieniędzy. Ani sądy do tego nie przyłożą ręki, ponieważ sądy też należą do tej samej nacji. I trzeba to otwarcie mówić i powiedzieć. Mordercy są wśród nas. Mordercy w rządzie, mordercy w różnego rodzaju samorządach czy władzach miasta, bo ktoś rządzi miastem, tak? Ma swoich ludzi, trzeba odpowiednio wszystko tak kształtować i tak ustawiać, że prokuratorzy, adwokaci, sędziowie, wszystko jest w jednej matni. Do tego wszystkiego zawsze są potrzebne pieniądze. Więc pieniądz jest podstawowym działaniem raka. Jeżeli nie zbierze podatków odpowiednio dużo, jeżeli nie zgnębi ludzi odpowiednio dużo, to on się źle czuje, ten rak. Druga rzecz, informacja. Jeżeli ludzie nie mają prawdziwych danych dotyczących na przykład tego, co było z Hiszpanką, czasami Hiszpankę pokazuje się jako grypa, która zabiła ileś tam ludzi, to trzeba się zastanowić, kiedy zabiła. Czy zabiła ta Hiszpanka przed szczepieniem, czy po szczepieniu, bo to jest bardzo ważna informacja i myślę, że każdy, kto przyjmuje tą iniekcję, powinien się nad tym zastanowić. Ale o tym niedobra jest mówić. Zresztą lepiej mnie w ogóle nie słuchać. Zresztą i tak myślę, że kto mnie tam słucha, skoro ja, jak wybuchła ten absurd, od samego początku powiedziałem, co będzie. I ku mojemu przerażeniu to się wszystko realizuje. Można powiedzieć, że widziałem wszystko już dużo wcześniej. Chciałem ludzi ostrzec, ale ludzie nie chcą słuchać. Nie będą podchodzić z tą narracją ze względu na to, że mają swoje racje, swoje opinie i takich guru jak Niedzielski i doktor Simon czy jakichś innych, którzy będą gadać takie rzeczy, że ja się zastanawiam, ile im zapłacono za to. I znowu mamy pieniądz.
Tak to wszystko wygląda, proszę Państwa. No i jeszcze do tego jest potrzebny świat polityki. A świat polityki powoduje to, żeby tworzyć różnego rodzaju podziały, żeby się ludzie nie mogli zorganizować. Te wszystkie organizacje mają jeden problem, bo jeżeli są organizacje, które są zarejestrowane, to one są bezpieczne dla systemu. Bo tam zawsze można wstawić agenta niczym zgniłe jabłko do koszyka zdrowych jabłek, żeby po prostu wszystkie zainfekować. Tak to wygląda. Niestety tak to działa. A ja, proszę Państwa, przyznam się Wam do czegoś takiego, że ja, nie mając żadnej organizacji, tylko mając zorganizowanych ludzi, jeszcze za czasów, kiedy byłem sztabowcem Grzegorza Brauna, którego już bym w tym momencie nie był żadnym sztabowcem, bo to nie ma sensu. Ja w tym momencie widzę mój błąd i przyznaję się do tego. Czasami ktoś mnie kojarzy z Braunem, a to jest błąd. To był mój wielki życiowy błąd, że poświęciłem czas, serce i w ogóle na tego człowieka i w ogóle na to wszystko, ponieważ też zbierałem podpisy na Kukiza, na Korwina, bo wydawało mi się, że prawa strona to jest ta właściwa strona, a to jest strona do grania, teatru. Niestety. A jeszcze mówienie o tym, że mają być rycerzami Watykanu przez pana Grzesia, no to już po prostu przeszło moje wszelkie, wszelkie wyobrażenie o tym, kim on jest. Jezuitą? Gra z Frankiem razem? To przecież dlaczego wydawał książkę o jakiejś fałszywej pandemii czy coś takiego? Już nie pamiętam. Ale wiem, że kwestionował to z jednej strony, a papież Franciszek nie kwestionuje. Papież Franciszek modli się o zakończenie pandemii. Czyli o wyszczepienie wszystkich ludzi i dokończenie tego zgodnie z założeniami, które już były dużo wcześniej. Są filmy, które mają już ponad 10 lat, gdzie w Stanach Zjednoczonych pokazuje się odpowiednie przygotowania do pandemii. Odpowiednie obozy, FEMA, jak ktoś sprawdzał. Ja to już dużo wcześniej wszystko pokojarzyłem i stwierdziłem, że pięknie jest wszystko zorganizowane i oczywiście stoi za tym ludzie, którzy mają wspólny mianownik. Albo pewną gwiazdę, albo pewien płonący widelec. Można by tak powiedzieć, że a propos pism i różnego rodzaju doświadczeń, to w Starym Testamencie jest opowieść o Jozuem, gdzie w ramach sojuszu, przyjaźni, jedno miasto miało spowodować to, że wszyscy mężczyźni dorośli mieli się obrzezać. Jak się obrzezali, dostali wysokiej temperatury i byli niezdolni do walki, to wtedy wszyscy zostali wyrżnięci w pień.
Dlatego tak myślę, że Słowianie powinni się obudzić. Słowianie, którzy zostali wykorzystani perfidnie przez pewną nację, która jest jak szarańcza. I nieważne, czy to są Słowianie z Czech, ze Słowacji, czy nawet z okolic Niemiec, czy Rosjanie, czy Białorusini, którzy też tam są tak manipulowani, że to jest jakaś masakra. Nie wiem, proszę Państwa, to jest takie moje przeciwciała na dziś, na ten dzień Wojska Polskiego. Nie chciałbym, żeby Wojsko Polskie zostało już całkiem zniszczone poprzez działania rządu, który ma na celu destrukcję zupełną i zdestabilizowanie. Ja nie wiem, jaki ten nowy ład ma być, ale ja na przykład nie dam się nigdy w życiu zaszczepić. Nigdy. Mam jeszcze buta, mogę mieć siekierę. Będę się bronił, czym będę mógł przed czymś takim. No ale cóż, to może ja jestem i jeszcze kilka innych osób, które tak uparcie będą twardzi na swoim stanowisku. Bo można powiedzieć, że jestem cudem. Cały czas chodziłem bez maski, szukałem kogoś, kto jest chory na COVID-a. Byłem po szpitalach, byłem w różnych miejscach, nawet zgłaszałem się jako wolontariusz i nigdzie nie było pandemii. Więc gdzie ona jest, ja pytam. Gdzie? A jak ktoś zachorował na parę dni i miał po prostu stwierdzonego niby COVID-a, to ja się pytam. Ale przecież ja też kiedyś tam miałem jakieś przeziębienie, jakiś stan podgorączkowy albo nawet dość wysoką gorączkę i mi przeszło po paru dniach. Ale wtedy jeszcze nie było modne, nie był rozreklamowany taki COVID, tylko mówiło się wtedy, że ma się zapalenie oskrzeli, krtani, gardła albo coś innego. Dzisiaj jest tylko i wyłącznie COVID. Ludzie umierają. Znajoma listonoszka powiedziała mi, że jej mąż umarł na zawał serca. Chciano wpisać COVID. Po co miałam je kłamać? Chodzi o statystyki. Znamy się. No nic to. Moje gadanie jest takie tylko po to, żeby sobie powiedzieć parę słów prawdy. Jak ktoś chce, to mogę pokazać pewne dokumenty, jak wyglądał na przykład mój proces z Michnikiem, jakie tam absurdy były. No jeszcze jedno. Zawsze będę na końcu powtarzał, bo przecież w tym kraju terrorystycznym można zostać zamordowanym. Ja nie zamierzam siebie zabijać. Chociaż na sali sądowej było bezczelne stwierdzenie, że jestem obiektem badań naukowych ze względu na swoje poglądy, ze względu na moją znajomość historii. Tak, tak, jestem inny, tak, bo jestem myślącym człowiekiem, który patrzy na tą rzeczywistość i wyciąga wnioski z historii, że ja popełnię niby samobójstwo. To pada na sali sądowej.
W polskim sądzie albo polskojęzycznym sądzie. Proszę Państwa, to jest skandal, ale przecież nikogo to nie rusza. Przecież wy macie swoje telewizory, wy macie swoje seriale, grille, szczepionkę, żeby wyjechać na Kanaryjskie Wyspy albo nie wiadomo gdzie. Przecież trzeba korzystać z życia, cieszyć się. Trochę gorzej się korzysta z życia, jak ZUS zablokuje razem z systemem bankowym człowiekowi kurek z jakimikolwiek pieniędzmi i cokolwiek by nie wpływało, zostajecie nawet bez możliwości zakupienia sobie kubka z wodą. I musicie sobie jakoś poradzić i w tym momencie działać zupełnie bez tego cholernego systemu, który jest po prostu podłością, skrajną podłością w tym kraju. Ale tłumy wiedzą swoje, skandują, chodzą. Cieszę się, że byłem na tym marszu w Katowicach. Że byłem na tym marszu i że czuło się pewnego rodzaju atmosferę jedności w tym wszystkim, co się dzieje. Aczkolwiek też widzę, że niektórzy, co tam przyszli, no to bardzo dużo zdjęć robili różnego rodzaju i nie wiem, gdzie te zdjęcia teraz są, czy można je znaleźć, czy to była dokumentacja po prostu. Bo się sam zastanawiam, idąc w takim marszu, wszyscy sobie zdają sobie chyba sprawę, że mamy zeskanowane telefony, że tam byliśmy, że tam jak wyglądamy, co i jak, i chodzą różnego rodzaju osoby, no niby są z nami. Ja sam mam pewne wątpliwości, bo ja po prostu już trochę za dużo żyję. I mam pewne wątpliwości, jak ktoś do mnie przychodzi zdjęcie mi robić, tak bardzo z bliska. Bo wśród znajomych, jak ktoś tam mnie odnalazł i mówi, że pierwszy raz ma do czynienia ze mną na żywo, no to było to nawet miłe, że chce tam sobie ze mną zamienić słówko i czy tam coś, ale to robienie zdjęć to mnie tak trochę zastanawia. Z jednej strony fajnie, ale każdy kij ma dwa końce. Ja jestem przewrażliwiony. Zresztą jak człowiek idzie do samochodu, to też jest przewrażliwiony, bo patrzy, czy czasem nie ma podciętych przewodów hamulcowych albo inne rzeczy, które się zdarzały. Dlatego żyjąc w terrorystycznym państwie wszystko jest możliwe. Na koniec chciałbym zacytować ten wierszyk. Niektórzy chcieli go koniecznie usłyszeć, podobno za szybko go powiedziałem, który daje możliwość chodzenia bez maski w różnego rodzaju marketach i powoduje niezręczną ciszę tych ludzi z ochrony i w ogóle ludzi, którzy chodzą po tych sklepach. Bo z racji tego, że jesteśmy traktowani jak bydło, jak goje, no to wymyśliłem wierszyk w zeszłym roku już, bodajże w kwietniu, który zaczął działać. Noś maskę goju, byś żył w spokoju. Nic ci nie grozi, żadne przypadki, poczuj się w masce jak w łonie matki. Nikt ci nie powie, że oddech w szmacie zamienia płuca w cuchnące gacie. Po jakimś czasie poczujesz goju, że twoje płuca to kupa gnoju. No i powiem wam, że to jakoś tam działa. Jak mówię, że jestem chory na recytomanię, w końcu muszę temu Niedzielskiemu podziękować, że tam oni wpisali, że osoby, które są umysłowo niesprawne, no to, że mogą chodzić bez maski. No i chwała Bogu. Zresztą dzisiaj patrząc na to, jak to wszystko wygląda, to niby nie ma obowiązku noszenia masek, a jednak są te maski, więc nie wiem, kto tu jest umysłowo sprawny, kto mniej sprawny. Sam nie wiem. W każdym bądź razie to, że to wrosło w świadomość społeczną, jest tragiczne. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Na koniec. Chciałbym, żeby ludzie wreszcie sięgnęli do historii, sprawdzili dane, jak to naprawdę wyglądało i szukali źródeł, jak wyglądał wtedy świat za czasów Hiszpanki. To bardzo podobnie wygląda. No i żeby nie dać się zabić po prostu. Bo tutaj nie jest kwestia tego, czy ja chcę, czy nie chcę. To jest kwestia życia lub śmierci. To jest kwestia tego, że być może niektórym się uda przetrwać tą modyfikację DNA, która jest stworzona za pomocą tej iniekcji. Ale jak to się mówi, czas wszystko pokaże. Mamy technologie nowoczesne, inne rzeczy, które też służą pewnego rodzaju do zabijania. Im z nowocześniejszych technologii korzystasz, tym bardziej jesteś podsłuchiwany i inwigilowany. Tak to wygląda, proszę Państwa. Dlatego ja lubiłem swój telefon na guziki. To przyjechali mnie odwiedzić panowie. Cóż to ja mam u siebie i jakie to bomby robię i jaką to też organizację założyłem bez organizacji, no bo przecież zagrożeniem dla ustroju Rzeczpospolitej jestem. Ja powiedziałem w sądzie, że będę do końca życia zagrożeniem dla ustroju, który zabija, który morduje, który jest po prostu nie do życia. Ale to jest moja opinia człowieka po przejściach. A każdy, kto myśli, że go to ominie, myli się. A w jedności jest tylko siła. Dziękuję za uwagę.